Siemaneczko widzowie, jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu pamiętajcie, żeby w to miejsce wpisać kod Matuszyst, daje on wam 5% do doładowania i skrzyneczkę mil spec za darmo na start, jeśli jesteście nowym użytkownikiem. A ze mną po raz kolejny jest mój coach Słowik. <laughs>
Witam serdecznie.
Tak, także na początku otworzymy sobie Gold Case'a, plus ciężko mi było kolegi tutaj nie wziąć, skoro ostatnio wykręciliśmy całkiem fajny proficik. Także dzisiaj również będą bitwy z coachem. I co? Ja was jedynie mogę poprosić w tym momencie o zostawienie lajka, a my będziemy chyba już lecieć w takim razie z odcinkiem. Powiedz mi proszę, co dla mnie przygotowałeś ciekawego tym razem?
Dobra, no to myślę, że możemy sobie zacząć od tych procentówek, tak jak było to mówione w poprzednim odcinku.
Procentóweczki. Dobra.
No to zacznijmy tak, 10% USP.
Okej, czyli to... A nie, czyli USP. 10% USP, okej, dobra, to zrobimy inaczej. 10% USP, okej, ile razy?
Wszystko po jednym będzie.
Dobra.
Później 10% M4A1S, 10% Kałach, 10% MK, M4A4 oczywiście, 1% Crimson Web, 10% Asimov dalej będzie.
Mhm. Okej, gdzie jest jeden? Dobra, 10% Asimov. Jak ten 1% Crimson Dead wyleci, to ja nie wiem, co ja zrobię. Ale dobra, no.
<laughs> Tam masz, no już w sumie masz, tak jak dalej tutaj przygotowałem, 10% to właśnie, nie wiem, jak się to wymawia.
To, to, to i to. Tak?
Dokładnie tak, jeszcze mam 10% Boreal Forest.
A 10% Boreal Forest. A tam jest 50%.
Nie, 50, 50, 50, dokładnie.
50%, dobra. I ile razy raz?
Mój błąd.
Też?
Raz, raz, dokładnie, taka, myślę, że na trzech.
Dobra. I na ile osób?
Na trzech.
No to jest typ bitwy, że albo walnie coś potężnego, albo będzie totalny ściek, także zobaczymy. Ja osobiście stronię od takich bitew, no ale zobaczymy, zobaczymy.
Dokładnie.
Ja się słucham, bo coach zawsze ma rację, tak w końcu jesteś coachem. Więc ty masz największe doświadczenie, no i lecimy.
Dokładnie.
No te skrzynki na początku dość tanie, także tu wybuchów raczej bym nie oczekiwał. Z pierwszej oczywiście leśne liście. Z drugiej, no tutaj na Henry trafił Guardiana.
Guardian.
Teraz Kałach. No White Lotus przelatuje, ale my dostajemy siatkę biedy. Także mamy już bardzo ładny zestaw. O, ale świetny zestaw jak na razie do broni. Pięknie to wygląda.
No tutaj jedna skrzynka może odrobić.
No to prawda, to prawda. Oczywiście na 1% nie trafiliśmy Crimson Weba, to nawet nie oczekiwałem tego, ale teraz może jakiś Asimov? No niestety, Asimovki nie ma.
Teraz najmocniejsze idą.
Teraz 10% Specialist, no i również MP9 gówniane. No ale dobra, okej. Teraz zaczyna się już grubiej, glowsiki.
Rękawiczki.
Ajajaj, nie ma na razie nic. Knife'ik może jakiś?
Knife'a też nie ma. No i w tym momencie 10% luksury, ale tutaj może poleci White Lily na 1%. Nie ma nic. No i pytanie, czy trafiamy kosę najładniejszą i wygrywamy tę bitwę, czy nie? Absolutnie nie. <laughs> Nic nie trafiliśmy niestety. Bitwa z kategorii jak zwykle, jeśli chodzi o procentówki.
No wiadomo, jak to procentówki.
No tak, no tutaj albo masz gigantyczne szczęście, albo przegrasz po prostu wszystko. Ale w ogóle skin za stówkę poleciał, jeśli chodzi o ten gwarantowany drop, także całkiem ładnie.
Nieźle.
Dobra, dawaj następną, wariacie.
Dobra, no to tak, za stówkę Tiger Speed. Później skrzynia Exclusive. Skrzynia Premium. Silky Silk.
Dobra.
Dalej tutaj mam Pewora.
Peworek.
Nuclear.
Nuklearek.
Windmill.
Windmillek, dobra.
No i Catch z CZ-ką. Catch z CZ-ką.
Kac z CZ. I to na ilu? Też na trzech?
A trzech też, dokładnie.
Też na trzech, dobra. No to lecimy w takim razie. Oczywiście przywołujemy boty. A możecie pisać w komentarzach, czy bardziej podobają się wam się filmy z coachem, czy jak siedzę sam, zachęcam do pisania jakichś opinii, co myślicie na temat filmu, co ulepszyć, co otworzyć, też możecie pisać. Ja komentarze czytam, nie zawsze odpisuję, ale w większości wszystkie czytam, więc zapraszam do...
Ja też czytam.
<laughs> O, Cobra Strike'i na start, bardzo fajnie. Exclusive daje nam Neon Revolution, ej, też ładnie. No niestety Empress troszkę droższy, ale nie narzekam. Premium. No tutaj Desolate Space tylko. A Hyper Beast na środek, także bot chat już chyba nas przegonił. Uhuhu, Dragon Tattoo na środek, Silky Silka, a my trafiamy Auga za złotówkę. Pewor, Teriska, to też wygląda na drogie. No i bot chat wychodzi na niezłe prowadzenie, ale może Jagermeister? Nie ma Jagermeistera, jeden w dół był Jagerek. Może teraz sztylet? Sztylecika też nie ma, no i w tym momencie ratuje nas tylko i wyłącznie chyba AWP ta, albo ewentualnie CZ. Nie ma. Niestety. Niestety, kurde, no bo trzeba tutaj, nie wiem, też taka wydaje mi się, że w miarę słaba bitwa. Profitu to jakiegoś nie było. Ale dobra, ja ciebie znam, ja wiem, że ty jesteś w stanie zrobić dwie same bitwy, a potem zrobić dziewiątkę, tak jak ostatnio. No i słucham, co następne, co następne?
Dobra, to przejdźmy sobie może do czegoś troszeczkę mocniejszego.
Dobra.
Bitwa za 2300 zł. Zacznijmy sobie od Tiger Speeda.
Tiger Speedzik, dobra, to ja dam stówę i będę po prostu tak klikał, no.
Dobra, premium. Później Amar za dwie stówki.
DC,
DK, dobra.
Billionaire,
Bilioner, oho.
Gacie
Gacie.
i Into the Jungle.
Into the jungle.
Myślę, że taka najmocniejsza.
Dobra. I to? Na dwóch, na dwie osoby już teraz, dobra.
Na dwie osoby.
No i lecimy, no i lecimy. Kurde, skończyła mi się kawka. Zaraz będę musiał skoczyć w takim razie po wodę, bo już mi się pić chce. W ogóle z ciekawych rzeczy tam teraz drugi monitor, także live'y. Może dzisiaj będzie live? Zobaczymy, zobaczymy. Właśnie tak kminię na temat live'a. Zrobić live'a, teraz mam drugi screen, więc łatwiej by patrzyło mi się na czat. Tiger Speed na prawo nam dał bardzo ładnie. W ogóle ten Famas podrożał, on tyle nie kosztował, mam wrażenie. Premium lepiej dla nas, no ale dalej musimy gonić. Amar. Wajsy kurna, po prawo, jaka bomba za dwójkę. No i powiem, będzie ciężko, będzie ciężko nadrobić. Mamy jeszcze nożyk, ale dalej potrzebujemy z ponad tysiaka, żeby wrócić. Okej, Asimov, tutaj by Field Tested. Dobra, trzy stówki, cztery stówki. Cyberus, dobra, jesteśmy na even, jesteśmy na even i teraz pytanie, Into the Jungle? Chyba mamy to. Tak, mamy to. Pięknie. Zarąbista bitewka.
No i piękna bitwa.
No i odbite, wszystko odbite.
Super.
Wszystko zostało odbite jedną bitwą, klasycznie.
Super.
Jedna mocniejsza po dwóch słabszych. No i bardzo ładne też itemki podropiły, ta Akibara.
Dokładnie.
W ogóle to właśnie Akibarę dropnął mój kolega ze skrzynki za siódemkę. Całe Ekuza to zrobił. Taka ciekawostka, to był odcinek właśnie z tego. No i jest chyba profit 300, nie? Z tego co widzę. Już w tym momencie, coś takiego.
Jakoś tak.
No to elegancko, elegancko. Dawaj następną w takim razie, szefie.
Dobra, to polecimy tak. Loreus, Mergani.
Mergani, o.
Dobra, później DC, Mejzik.
Możesz troszkę szybciej dyktować.
Dobra, Evron. No i za mocno skuty na koniec.
O, nie lubię tej skrzynki, bardzo nie lubię za mocno skutego. I co, na trzech?
Na trzy osoby, tak.
Na trzy osoby. No za mocno skuty, co prawda raz chyba na odcinku walnął te Special Gloves Emerald Weby, tylko że nie dla mnie oczywiście. Ale tak to z reguły lecą, no niestety te najsłabsze itemy. Ale zobaczymy, może tym razem będzie inaczej. Tutaj faktycznie mamy te dwie berety Emeraldy w Factory New i w Minimal Wearku. Minimal Wearki są droższe od Factory New, to ciekawe akurat. No ale pokaż. Kartel dla mnie. No słaby Loreus, nie popisał się. Mergani. Okej, mamy Masterpiece'a.
Pięknie.
Fajnie, fajnie, 5 stóweczek. DK. Może jakieś rękawice? Znaczy, AWP? Niestety. Dark Age na środek. Ale dobra, no jesteśmy w miarę porówno. No niestety, ajajaj, Mejzik, Mejzik. Same niestety Pit Viperki. Evron. Mamy Shadow Daggersy, mamy prowadzenie. Byleby nie wydymał ten za mocno skuty i mamy tą bitwę. I wydaje mi się, że nie wydymał. Wydaje mi się, że nie wydymał, nie wydymał. Bitwa nie najpotężniejsza, ale jest do przodu. Ważne, że jest do przodu, o to chodzi.
5 stówek do przodu.
Jest 5 stówek do przodu, elegancko moim zdaniem.
Czekamy w tym momencie na itemy, żeby to wszystko posprzedawać i zobaczmy, jak w tym momencie wygląda. 12 200, bardzo ładnie. Już odbijamy się coraz 1000 do przodu, także słucham, jaka jest następna bitwa. I zarazem ostatnia, wydaje mi się, że na tym odcinku.
Dobra. Ostatnia to może coś droższego.
Możemy walnąć coś droższego, dokładnie.
Za ile, bo mam tutaj przyszykowane takie trzy
A wiesz co, tak jak czujesz dzisiejszy dzień, tak ci powiem. Ja się słucham.
Dobra, to czuję. O, dobra, niech będzie grubo w takim razie.
Dobra.
Hydrotus.
Hydrotusik na start, okej.
Windmill.
Nie lubisz, widzę, powtarzanych skrzynek, cały czas coś nowego. <laughs>
No, jest coś nowego, dobra. Mazik. Teraz będzie.
Mazik, dobra.
Blackbird.
Okej, już skrzynki za 5 stówek się zaczynają, to będzie bomba, tak mi się wydaje.
Into the Jungle.
Into the jungle.
Space Vault.
Okej, Space Vault.
I na końcu nowa skrzynka Shake.
O kurna, żeś teraz dowalił. Czekaj, shake się... To ona jest po prostu shake? Tak, dobra.
Tak, dokładnie.
No ta skrzynka na końcu...
No droga bitwa.
Nienawidzę jej osobiście. Ale dobra, jeżeli tak mówisz...
Tam jest,
Jeżeli tak mówisz, tam jest...
no tam jest 0,1 na Dragon Lore.
Ja wiem, jakie są to procenty, ale ja wiem, że tam jest 60% na to, że dostaniesz złotówkę, więc dlatego tej skrzynki nie lubię, bo jak próbowałem ją otwierać na odcinkach, to z reguły się kończyło trzema otwarciami i trzema skinami za 5 zł. Okej, Hydratusik fajnie podbija, lewo, prawo. Może tutaj sztylet na lewo? Uspokójmy tę bitwę? No niestety, Amber, Fejdzik, Rewolwer, czyli tragedia. Może z Maze'a ostatnio była WP, teraz coś ciekawszego. Agent, ale Hypnotic na prawo, czyli kurde, jesteśmy już całkiem nieźle z tyłu. Może Blackbird coś ciekawego pokaże. Rękawice na prawo. No i w tym momencie, no trzeba już dropić potężne itemy, jeśli chcemy to wygrać. Ajajaj, no Into the Jungle, nie taki drop oczekujemy, Space Vault. Ten scout chyba coś kosztuje. Coś kosztuje na pewno.
1000.
Dobra, Shake, proszę! Proszę! Ja pierdolę, widzisz? To jest właśnie klasyczny mój shake.
No,
Tak wygląda mój shake standardowy. Niestety, ostatnia bitwa nie udała się. Ale ja i tak widzę w tym pozytyw, bo z reguły jak ja gram, to jest, no mówię, albo zero, albo delikatny, znaczy albo all-in, albo zero.
niestety. All in.
Nie ma nic pomiędzy.
Dokładnie.
Niestety dzisiejszy odcinek niezbyt fartowny, ale wydaje mi się, że nie ma tragedii, nie straciliśmy wszystkiego, jest jeszcze balans na następny odcinek. Także cóż. Ja się będę z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, zostawcie lajka, zostawcie suba, piszcie komentarze, bo na pewno jakiś skinek dla was trafi. I być może słyszymy się dzisiaj na live, także siemanko. I no.
Siema.